Czy kiedykolwiek złapaliście się na oglądaniu TikToka i pytaniu, czy to naprawdę działa? Dzisiaj będziemy dla Was testować TikTokowe lifehacki. Zaczynajmy! Hej dziewczyny, co tam macie? O rety, specjalny TikTokowy tort? I oto jest przed nami w całej okazałości. Magicznie! Jest doskonały! Och, nie uwierzycie, jaki jest smaczny!
Mm.
Dziewczyny, dziewczyny! Uff! Dwa burgery. A jako bonus? Do zestawu dołączony jest napój i frytki. O tak! Czas zanurzyć fryteczki w sosie. A mniam! O wow, Meli! Wygląda na to, że nasze dziewczyny są głodne. Takie pyszne! Widzę, że świetnie się bawicie. Takie smaczne! Wygląda na to, że ten burger się nie mieści. Jakiś pomysł. Czas na TikToka. Po prostu zrób dziurkę w sosie. Widzisz, jakie to proste? Okej. Wykałaczka. Idealnie. Przebij to maleństwo. A teraz ściśnij. To takie proste jak liczenie do trzech. Smacznego jedzonka. Masz ten sam problem?
Hmm.
Nie martw się. Mega ser jest tutaj. Czy on sobie tak po prostu leżał w pobliżu, czy co? Nieważne. To coś jest przepyszne. Rety, dziewczyno, masz tam wystarczająco dużo sera? Nie no, żartuję. Hmm, Mel też chce trochę. Może spróbować?
Hmm.
O, pewnie. Proszę bardzo. Czekajcie. Mel chce spróbować tego triku na mega serze? Nie jestem pewna, czy to się dobrze skończy. Bum! Nadchodzi ser. O rety, musisz to zatkać. O rety, co za bałagan. Wszystko jest serowe. Ech, ble. Żelki! O tak! Patrzcie na te słodkie kształty i kolory. Smakujesz fantastycznie, pani żabko. Ty też, pajączku. Mmm, wygląda na to, że dobrze się bawicie. Mmm, patrzcie na to rozciąganie. Oh yeah! To jest ekstra! Wow, wygląda na to, że czeka nas prawdziwa gumowa rozciągliwa zabawa. Zróbmy to. Sorki, rekinki. Eee, ciężko was rozgnieść. No dalej!
Ach! Idealny glut. I patrzcie na ten kolor. Dokładnie tak. Właśnie zrobiliśmy jadalnego slajma. Rozciąganko! Zazdrosna Jessie?
Hmm?
Mamy na to rozwiązanie. Zrób swój własny slime. Tak. Cześć, żabko. Będziesz pasować do smakołyków Jessie. Mel, ale skąd masz prawdziwą żabę? To będzie dobre. Co? Co? O! Smok? Ha? Pocałowałaś żabiego księcia. Nie martw się, Mel. Jestem pewna, że zostaniesz zaproszona na wesele. Rekinku? Aaa! Otwórzcie tacę. Wow, patrzcie na te wszystkie słodycze. Mają też wszystkie rodzaje smaków. Smacznego, Mel. To jest takie pyszne. Mmm. Jess, spróbuj swoje. Tak, są takie dobre, na jakie wyglądają. Co to jest? Cukierkowy trik z goframi? Wchodzę w to. Dobrze, że mamy tu naszą maszynę do gofrów. Po prostu wsyp cukierasy. O tak. A teraz patyczki. Hihi. Mel, będziesz chciała to zobaczyć.
Hmm?
Niesamowite, prawda? Wygląda na to, że ona też będzie próbować. Wsypuj. Robimy to w stylu czekoladowym. O rety, rety. Teraz czekamy. Jeszcze trochę. Gotowe. E, trochę spalone. No nieźle, Meli. Ech. Myślisz, że mogłaby dostać jednego Jess? Nie? Ech, Melanie! Nie martw się. Czekaj, dlaczego masz gigantyczny mag... Ech, nieważne. Przyciągnijmy te słodkości. Bingo, bango, bongo. Dobra robota? To jest zbyt mocne. Może to zabrzmi dziwnie, ale mamy mały problem z magnesem w salonie. O nie! Puf! To na pewno nie poszło dobrze, prawda? Co dalej? O rety, pączki! Czym byłoby życie bez nich? I patrzcie na te pierścionki. Bardzo ładnie, Meli.
Jess, teraz ty. Hmm, jakiś pomysł. Okej. Tajemnicze pudełko z dodatkami? To może być zabawne. Dajmy czadu. Zaczynamy. Trzy pyszne możliwości. Co dostaniesz? Czekolada dla panny Jess. Taka doskonała. I smaczna. Kolejna Mel. Uuu, tęczowe cukierki dla zwycięzcy. Ekstra. Jess. Jakiś pomysł? Rurki. To rozumiem. I do pudełka. Ona widzi, co tam jest. To już nie jest tajemnicze pudełko, prawda? Co teraz? Jess kradnie posypkę i zastępuje ją ziemią? Jej! Szkoda mi tej biednej osóbki, która zanurzy w tym pączka. Mel, teraz ty. O, nie! Biedna, biedna Mel. Mel odkłada pączka z powrotem. I podlewa go kolą? Co się dzieje? Zaraz się przekonamy. Hi, hi. Wow! Drzewo pączkowe! Co za magia! Wyobraź sobie, że mówisz komuś. Tak, są świeże, zebrane dziś rano. Jess, twój plan był niesamowity. Gotowe? Zjedzmy te super cool specjalne makarony. Nie jestem zainteresowana. Mel, ale tęczowe. Czym ty będziesz go jadła? O, nieźle. Nabierzmy go. Hi, hi, hi. Takie pyszne i słodkie. Mmm. Trzeba rozczesać te złote włoski. Jess, naprawdę chcesz teraz czesać włosy? Mel serio mogłaby użyć widelca. Ha! Czekaj, to działa idealnie. Okej, Jess, zróbmy to. Hmm? Tak! Widziałam TikToka, który pomoże ci ogarnąć ten makaron. Wszystko, co musisz zrobić, to zanurzyć makaron w wodzie i bum! Gotowe do jedzenia. Brzmi całkiem prosto. Do dzieła, dziewczyno! Załóż go na swoje palce. Uwielbiam twoje nowe paznokcie. Takie wyjątkowe. A teraz patrzcie na to. Gotowe do jedzenia po krótkim czasie w wodzie. To jest jak magia.
Mm.
Wow!
No jasne, Mel, spróbuj. Am, niam, niam. Dzięki za makaron. Jess? Aaa! Uff, to było straszne. Dobra robota. <laughs> Otwórzcie tacę. Patrzcie na to. Tyle pysznych lizaków. Spróbujmy każdego smaku. Takie pyszne.
Hmm.
A jeżeli chcesz czegoś więcej, dodaj posypkę. O tak! To jest lifehack, który bardzo mi się podoba, Mel. A tu co się dzieje? Podwójnie potrójna zabawa lizakowa. Te dziewczyny wiedzą, jak się bawić. Co tam masz? O rety! I to wszystko w jednej strzykawce? Musimy tego spróbować. Mel, proszę, powiedz mi, że spróbujemy. O tak! Mel wkłada lizaka. Jest w środku.
Hmm.
Niesamowite. Dziękuję, TikToku. Am, niam, niam. Czy spróbujemy jeszcze jednego smaku? Tak. Teraz zielony. I jest jeszcze lepszy niż poprzedni.
Mm.
Spróbuj. O kurcze! Co ty z tym zrobisz? Ona zaczyna napełniać swoją mega strzykawkę. Nie mogę się doczekać, jak to się skończy. Mel, patrz! Pchaj! Udało się? Tak, udało się. Pomóż jej. Ściśnij. No dalej, Mel. Zaczekaj. Mel, nie! O, no nie! Co za bałagan. Ble! A! Co dalej? Ha? Niezwykłe cukrowe ciasteczka. Wydrążcie kształty, ale nie ważcie się zepsuć ciasteczek. W przeciwnym razie... Cóż, nie chcecie wiedzieć. No dalej, Jess. Uuu, hmm. Okej, Meli, jak ci idzie? Uda ci się. Tylko spokojnie. Ups, porażka. Tutaj. Bita śmietana prosto w twarz. To nie było przyjemne uczucie. Ha! Eee, chyba źle zrozumiałaś zadanie. Musimy zrobić jeszcze jedno, zanim oberwiemy bitą śmietaną. Okej, wygląda całkiem prosto. Kuchenka? Jest. A teraz garnek. Idealnie. Kolejnym krokiem jest dodanie dużej ilości żelków. Po przetestowaniu smaku oczywiście. Wrzucamy. Absolutnie pyszne. Zapal kuchenkę i czekaj. To będzie naprawdę pyszne, co?
O tak, na pewno będzie. Myślę, że to już jest gotowe, Jessie. Jakiś czas później. Galaretka zastygła. I wiecie co? Będzie o wiele łatwiej w niej rzeźbić. Hi, hi, hi. I po problemie. Uff. Ha? Eee. Cokolwiek myślisz, nie rób tego. Nie!
Mm.
To dla ciebie, Jess. Teraz obie wyglądamy świetnie, mówi Mel. Ech, tak, dzięki. Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I zostawcie nam komentarze, będziemy bardzo wdzięczni. Do zobaczenia! Podpisano Załoga.